Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ramach zajęć ekowakacji w bibliotece. Dzisiaj spotykamy się w oddziale dla młodzieży z Arkadiuszem Małachowskim i tutaj pozwolę sobie przeczytać, bo trochę tego jest. Były sekretarz Samorządu Uczniowskiego drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Kędzierzynie-Koźlu. Aktualny przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle. Radny w Forum Młodzieży Samorządu Województwa Opolskiego, a także ambasador projektu Tenn Crunch, który wspiera młode osoby w budowaniu własnego biznesu. I tutaj już pierwsze pytanie, czy coś pominęłam, czy jest tego więcej?
Oczywiście, że jest, więc na początku cześć, witam Was serdecznie. Jeżeli chodzi o to, czym się zajmowałem, no to tak idąc chronologicznie, bo już swoją działalność społeczną zaczynałem w czasach gimnazjum, no to był najpierw członek samorządu uczniowskiego, później w klasie trzeciej przewodniczący samorządu uczniowskiego, gdzieś tam w międzyczasie jeszcze weszła w to kadencja Młodzieżowej Rady Miasta w Zdzieszowicach, w której też byłem przewodniczącym przez pewien czas. No i później przyszło liceum i w czasach liceum, no to oprócz tego, co powiedziałaś, jeszcze będzie tak certyfikowany mediator rówieśniczy Polskiego Centrum Mediacji i tym samym Szkolnego Centrum Mediacji Fiat Pactum przy właśnie moim liceum. I jeszcze do tego będzie na pewno też teraz od będzie drugi rok, jak będę działał jako mentor Olimpiady Zwolnieni z Teorii. No i coś jeszcze pewnie gdzieś by się tam znalazło, ale z tych takich większych rzeczy to to na pewno będzie. A, jeszcze bym oczywiście zapomniał. Przedstawiciel Stowarzyszenia Lynx Cerasus w Kędzierzynie-Koźlu.
Jakie to stowarzyszenie? Możesz coś powiedzieć?
To jest moje stowarzyszenie, no moje, moich kolegów z, z liceum, które założyliśmy, już tak będzie jakoś, no będzie teraz powoli leciał drugi rok, no w celu tak naprawdę działania na rzecz młodzieży, działalności technicznej, informatycznej i to wynikało bezpośrednio z tego, do czego jeszcze pewnie dojdę, że jako młodzież po prostu potrzebowaliśmy jakiejś osobowości prawnej, którą będziemy się w stanie posłużyć przy realizacji innych projektów, a niestety, ale najłatwiejszą formą jest właśnie stowarzyszenie, bo nawet szkoła nie była nam w stanie zapewnić takiego wsparcia, żebyśmy mogli w efektywny sposób po prostu, załóżmy, pozyskiwać pieniądze na projekt, bo szkoła też podlega pod starostwo, nie jest samodzielną jednostką, więc stwierdziliśmy, że taka, taka forma będzie najłatwiejsza, no i już nieraz jakby z tej osobowości skorzystaliśmy i uważam, że to też jest istotny krok w działalności młodej osoby.
Mhm. Tak, tak. Z tego, co tutaj mówiłeś, to naprawdę jest tego sporo, tych wszystkich rzeczy, w których działasz, ale jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda? No bo to nie było tak, o tak, że sobie zostałeś przewodniczącym, tutaj członkiem stowarzyszenia, tylko musiałeś w to poświęcić swój, swój czas i też swoje zainteresowanie, więc skąd w ogóle się to wzięło u ciebie, że chcę coś robić dla młodzieży?
Pierwszym, pierwszym takim momentem to było właśnie w czasach mojego gimnazjum i to było pod koniec drugiej klasy gimnazjum. Było to zorganizowanie takiego szkolnego konkursu wiedzy na zasadzie podobnej do jeden z dziesięciu. To się nazywało Omnibus Szkolny i pamiętam, to była taka dosyć duża inicjatywa u mnie w szkole, którą później do czasu istnienia gimnazjum jakby cały czas organizowaliśmy. No i to była taka jakby impreza, taki event, który gdzieś tam mm, dał mi tą energię do działania. No i też po tym właśnie wybór na przewodniczącego e, samorządu w gimnazjum, no i później już, już jakby poszło, <laughs> poszło z górki i samo, samo się podziało.
A działania tutaj jako przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta w Kędzierzynie-Koźlu? Jak się to wszystko zaczęło, że dalej jesteś przewodniczącym, że dalej tak aktywnie bierzesz udział we wszelkich inicjatywach?
Jak, jak to się zadziało? No tutaj byłem w klasie, pamiętam, maturalnej i właśnie pojawiła się informacja o tym, że jest, jest nowa kadencja Młodzieżowej Rady Miasta, więc stwierdziłem, że czemu nie, warto, warto spróbować. No i z początku miało być tak, że ta kadencja miała być dla mnie krótka, ze względu na to, że statut stanowił, iż w momencie zakończenia em, nauki w szkole mandat wygasa, ale jak e, przeanalizowaliśmy sobie to, to okazało się, że odpadłaby nam bardzo duża liczba osób, które były wtedy w ósmych klasach, a dodatkowo ja też bym odchodził po kilku miesiącach i stwierdziliśmy, że lepszym rozwiązaniem będzie jednak już jakby zostawienie raz wybranej osoby na tym stanowisku, no bo też jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to byłaby rotacja na zasadzie, że za osobę z ósmej klasy przyszłaby kolejna osoba z ósmej klasy i przy trzyletniej kadencji byłoby tak, że szkoła potrafiłaby mieć trzech różnych przedstawicieli i zanim takie kolejne osoby się wdrożą, zanim poznają się między sobą, no to działanie takiego gremium dużego, bo to jest Z tego co się nie mylę, osiemnaście, osiemnastu radnych, sześciu ze szkół średnich, dwunastu ze szkół podstawowych, z tego co pamiętam, bo te liczby się mi lubią mylić, ale no jest to duża, duża grupa i no musimy się znać, żeby razem działać.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak, a zwłaszcza, że byłby to problem, jeśli te osoby faktycznie byłyby krótki okres w Młodzieżowej Radzie Miasta i tak jak mówiłeś, zanim by się wdrożyły, zanim poznałyby wszystkie zasady i przejęły jakieś swoje pomysły i, i cokolwiek robiły, to na pewno byłoby kłopotliwe. A powiedz mi, co najbardziej chciałbyś osiągnąć tymi swoimi działaniami na rzecz młodzieży? Jaki jest twój w ogóle cel tych wszystkich działań, projektów i, i tak dalej?
Hm, dobre pytanie. No, powiem tak, no tutaj można byłoby coś, coś po coś.
No bo każdy robi coś po coś, tak? Coś po coś.
Tak, znaczy podstawowym takim jakby pierwszym efektem, który jest widoczny od razu, no to to jest po prostu wywoływanie w ludziach radości, zorganizowanie dla nich jakiegoś koncertu, jakiegoś wydarzenia, które pozwoli im się z jednej strony pokazać, może odkryć coś nowego, dowiedzieć się czegoś o samym sobie poprzez na przykład jakieś działanie spo-, e, społeczne, bo to jest też moim zdaniem to jest bardzo duża satysfakcja, jak się kogoś wciągnie w ten świat aktywności społecznej i no to jest ten taki pierwszy cel, a jaki taki większy cel, to powiedziałbym, żeby ludzie młodzi chcieli brać tą odpowiedzialność i chcieli decydować e, na sprawach, które się po prostu dzieją wokół nich, decydować o swoim lokalnym, czy to miejscu zamieszkania, to co się dzieje na moim osiedlu, co jestem w stanie zrobić dla gdzieś tam kolegów, koleżanek, może też osób troszkę starszych w moim osiedlu, później w mojej szkole, moim mieście, no to i później tak możemy sobie to tylko skalować, ale to jest to, co jest, myślę, najtrudniejsze, to jest wzięcie za coś odpowiedzialności, bo jeżeli ja robię coś, robię jakieś działanie, jakiś projekt społeczny realizuję, to nie tylko, że ja daję, ale ja też jestem oceniany za to, co dałem przez jakiś ogół osób, które mnie otaczają dookoła i myślę, że to jest, to jest taki jakby najtrudniejszy element, do którego się trzeba przekonać, czyli do tego, że twoja działalność jest, jest w pewnym stopniu oceniana, doceniana, jeżeli robisz to dobrze, ale właśnie to branie odpowiedzialności jest i uczenie tego jakby brania odpowiedzialności za gdzieś tam swoje lokalne kilka.
Tak, tak. Właśnie bardzo ładnie tutaj powiedziałeś, że to branie odpowiedzialności przez młode osoby. I dużo razy spotkałam się z czymś takim, że ludzie mówią, że młodzież, młodzi ludzie właśnie nie biorą tej odpowiedzialności, są strasznie górnolotni, I biorą się za coś krótkotrwale. Zaraz później porzucają, sprawdzają, w czymś innym się sprawdzą, może lepiej. Bierzesz udział w różnych kongresach, w różnych spotkaniach. Powiedz mi, jaka jest ta młodzież? Czy oni naprawdę tacy są? Może dasz nam tutaj takie światełko w tunelu, że, że tak wcale nie jest.
Powiem tak, na przestrzeni gdzieś tam mm, lat, na przestrzeni obserwacji ja uważam, że z roku na rok młodzież jest coraz bardziej odważna, coraz bardziej świadoma swoich praw obywatelskich, tego, że można coś e, robić, tylko tutaj moim zdaniem istotna jest taka rzecz, że młodzież dochodzi do pewnego jakby poziomu rzeczy, które jest robić w stanie sama, ale je, są rzeczy, które młodzież nie jest zrobi, nie może zrobić sama ze względu na przykład prawnych i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I tutaj jest taki istotny moment i jest taka cała drabina partycypacji młodzieży, ona jest siedmiostopniowa i właśnie te kolejne stopnie pokazują nam, jak to wygląda, czyli zaczynamy od tego, że to młodzież jest sterowana, później, że młodzież dzia- może działać w ograniczonym zakresie, później, że młodzież sama proponuje mm, swoje działania, a później, że młodzież sama decyduje o tych działaniach, a osoby dorosłe tylko ewentualnie służą głosem doradczym. I to jest właśnie, myślę, szczególnie w mniejszych miejscowościach, gdzieś takich wiejskich, tak, czy gminach e, miejsko-wiejskich, gdzie tej młodzieży jest mniej, powstają rady młodzieżowe i teraz już zresztą wchodzi nowelizacja ustawy, więc te rady młodzieżowe będą po, powstawać.
Mhm.
Ja boję się takiej pułapki, że ta Młodzieżowa Rada Miasta w tych miejscowościach będzie bardzo takim organem marionetkowym, na zasadzie tak, mamy radę, wow, ale super, a każda kolejna propozycja, która będzie gdzieś tam przedkładana do Rady Dorosłej, czy tam prezydenta, wójta, burmistrza miasta, będzie po prostu już, że tak to ujmę, ucinana na starcie argumentami w stylu, że wy jesteście za młodzi, że to są, załóżmy, nie wiem, że to jest za duża kwota, żeby ją wam dać, żebyście mogli na tej podstawie działać.
I że będą zmuszani. Mhm. Mhm.
I to jest, to jest taka rzecz, której jakby ja uważam, że młodzi mm, się, się boją tego odbicia się od ściany i to jest, myślę, taka rzecz, która wiele osób zniechęca, bo oczywiście można robić świetne wydarzenia, świetne imprezy, nie mając żadnego budżetu. To też wymaga pewnej kreatywności, ale właśnie takiego pierwszego zderzenia z drzwiami, tak, Wiele osób się po prostu przestraszy, no i już nie będzie miało tej odwagi do wejścia oknem i po prostu pociągnięcia tematu dalej i myślę, że na tym gdzieś ten słomiany zapał, o którym wcześniej mówiłaś, się opiera, że to nie zawsze jest tak, że młodzież nie chce działać, tylko bardziej to jest tak, że młodzież spróbuje i się zniechęci do tego działania i to jest moim zdaniem jakby najgorsza, najgorsza rzecz, jakby, który, z którą można się spotkać, że już zaraz na starcie tej takiej aktyw- drogi aktywności obywatelskiej ktoś ci te skrzydła pode- podetnie.
Mhm.
No i ja też jakby tutaj gdzieś trafiając na dobre jakby środowisko, na środowisko, które tych skrzydeł nie podcina, mogłem działać w taki sposób, jaki można było przez już, no teraz z perspektywy czasu licząc pięć lat działać.
Mhm. No właśnie tutaj już pomału wkraczamy na kolejne moje pytanie, bo e, jesteś mentorem, jesteś przedstawicielem Młodzieżowej Rady Miasta, udzielasz się bardzo dla młodzieży, jesteś tam gdzieś ich wsparciem, idolem może dla niektórych e, w działaniach e, dla młodzieży. I powiedz mi, może dałbyś jakąś wskazówkę, bo wiemy, że młodzi ludzie bardzo często mają jakieś pomysły w głowach, ale właśnie boją się je powiedzieć, boją się wymówić je na głos i tłumią je w swoich myślach. Jak po prostu być bardziej odważnym, żeby te swoje pomysły przekładać na realistyczne działania?
Hm. Trudne, trudne pytanie, ale może zacznę od tej strony. Najpierw uważam, na początku to może być oczywiście trudne, ale trzeba siąść samemu ze sobą i po prostu ten dany swój projekt w jakiś sposób ubrać go w słowa. No na początku to na przykład jedna kartka A cztery wystarczy. Co chcę osiągnąć, dla, dlaczego chcę to osiągnąć i co do tego, czego do tego potrzebuję. Potrze-, że potrzebuję do tego jakichś na przykład środków, jakichś ludzi, udostępnienia na przykład jakiejś sali, jakiejś powierzchni. I później pierwszy krok, jak już mam ten swój pomysł, to zacząć od rówieśników, spróbować wciągnąć kolegę, koleżankę w to na jakieś wspólne działanie i tak nawzajem się napędzać, napędzać, napędzać i później, kiedy dojdzie do tego, że trzeba te, bo prędzej później dojdzie do sytuacji, trzeba, że trzeba będzie ten projekt jakoś skonfrontować, bo na przykład będziemy chcieli, nie wiem, w szkole jakąś salę uzyskać, załóżmy, żeby coś po godzinach zorganizować, albo będziemy posz-, poszukiwali jakiegoś finansowania, jakiegoś sponsora. Prędzej czy później zostaniemy skonfrontowani, ale już stanowiąc zespół, jesteśmy w stanie się do tej konfrontacji lepiej przygotować. No i to jest też taka, myślę, ide-, e, kluczowa rzecz, e, działalności społecznej, że trzeba mieć po prostu zespół, trzeba mieć grupę ludzi, która gdzieś wspólnie ten projekt realizuje, tak kolokwialnie mówiąc, ciągnie ten projekt, bo samodzielnie jakby no, nie da się zrobić wszystkiego, a też nie da się zobaczyć wszystkiego, a patrzenie na, na projekt jakby z różnych perspektyw jest, jest istotne.
Mhm. Tak, czasami właśnie potrzebne jest takie świeże oko na to wszystko. Powiedz mi jeszcze tak na końcu, mm, ale myślę, że bardzo kluczowe, co chcesz jeszcze osiągnąć w najbliższym czasie? Jakie masz założenia postawione wewnętrznie, że co musisz jeszcze zdziałać przez najbliższe, nie wiem, dwa, trzy lata?
Okej. No, znaczy powiem tak, jeżeli chodzi gdzieś tam o działalność, działalność społeczną, no to staramy się jakby cały czas pracować jako Młodzieżowa Rada Miasta i mimo tej pandemii to śmiem twierdzić, że byliśmy radą, która pod względem właśnie pandemicznym tą aktywność bardzo dobrze zachowała.
Tak.
Nie chcę tutaj porównywać, ale mam nadzieję, że ten, ten content, to co się u nas działo w social mediach, wywiady, koncerty online, które się odbywały jakoś, przynajmniej może części młodzieży umiliły jakoś ten czas. Teraz też jakby wracając, yy, partycypowaliśmy w zapraszaniu właśnie zespołów, które grały u nas albo brały udział w wywiadzie online, żeby przyjechały na koncert na, na żywo. Już dwa koncerty się odbyły. Był to Dawid Jędrusik, Ukeboy i był to zespół yy, Icarus Phil. I teraz trzydziestego pierwszego lipca będzie to koncert duetu The Small Town Kids, więc też serdecznie zapraszam do udziału.
A gdzie może ten koncert jeszcze powiesz i o której godzinie?
Gdzie? W, w chemik, pod Chemikiem, czyli w Parku Pojednania, z tego co pamiętam, a godzinowo wydaje mi się, że godzina dziewiętnasta, ale impreza zaczyna się jeszcze szybciej.
Mhm. Mhm.
Chyba tam już od piętnastej będzie się działo, ale mówię, szczegóły zapraszam na stronę Miejskiego Ośrodka Kultury, tam powinny być wszystkie, wszystkie dane, bo to we współpracy z nimi yy, robimy. I tak wracając do tego wątku tej działalności społecznej, no to pewnie gdzieś jeszcze próba jakby zrobienia czegoś w trakcie, yy, w trakcie tej kadencji, mimo że była ona taka mocno pandemiczna. No a później, że tak to ujmę, zobaczymy. Mam to własne stowarzyszenie, o którym mówiłem, więc tutaj na pewno współpraca dalej z moim liceum, yy, Międzyszkolny Turniej Debat Oksfordzkich, Festiwal Praw Człowieka, czyli takie imprezy, które już tam są w pewnym stopniu znane i kojarzone jakby z, z moim ogólniakiem. Mamy też zawnioskowane o jeden bardzo fajny projekt jako stowarzyszenie z funduszy norweskich, które ostatnio miasto wygrało, ale nie mam jeszcze oficjalnych informacji odnośnie tego, czy jednak ostatecznie dostaniemy te pieniądze, bo wiemy, że miasto je ma, ale jeszcze nie mamy decyzji, czy akurat my je dostaniemy, więc tutaj nie chcę zdradzać szczegółów, ale też jakby szykujemy duży, fajny projekt w Kędzierzynie-Koźlu ze znajomym stowarzyszeniem Europa Juvenis z, z Opola, ale to mówię, nie zdradzam szczegółów, żeby, żeby nie zapeszać. No a tak to pewnie dalej kontynuacja gdzieś tam działalności w Zwolnionych z Teorii, bo też miałem bardzo fajny e, zespół, mentorowałem w tym roku z Koszalina, z projekt Piekło Internetu, pozdrawiam serdecznie, który to zdobył Złotego Wilka, czyli naj, największe możliwe wyróżnienie w ramach Zwolnionych z Teorii, jako najlepszy projekt społeczny, który był, z tego co pamiętam, kampanią społeczną.
Mhm.
Więc też to jest, myślę, też taki fajny sukces spoglądania z boku na czyjąś działalność i doradzania mu. To jest zupełnie inny poziom jakby satysfakcji niż jakby robienie tego samodzielnie. Więc to są gdzieś takie cele, które, które gdzieś tam sobie stawiam, a później, później zobaczymy. Na pewno będę chciał dalej gdzieś wspierać Młodzieżową Radę Miasta, jeżeli okaże się, że nowa kadencja będzie potrzebowała wsparcia, to myślę, że, że, że to wsparcie z mojej strony mm, otrzyma i będę, będę się w tym kierunku bardzo starał, żeby, żeby te kadencje po prostu kolejne zaczynały coraz to fajniej i fajniej pracować, bo jest, powiem to, jest pewne światełko w tunelu i mam nadzieję, że trochę jak już się wszystko obudzi z tego pandemicznego letargu, to wręcz będzie taka, taka potrzeba, żeby już coś od września się działo w mieście większego i myślę, że w tym, w tym kierunku będziemy iść.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za dzisiejszy wywiad. Gościem był Arkadiusz Małachowski. Do śledzenia dalszych poczynań Młodzieżowej Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla serdecznie Was zapraszamy. W opisie znajdziecie link do Facebooka. Jeśli nie widzieliście poprzedniego naszego wywiadu w ramach Ekowakacji, to tutaj będziecie mogli go zobaczyć. I do zobaczenia!
Dzięki, cześć.